To zadanie wygodniej rozwiązać w układzie nieinercjalnym, w układzie związanym z Dominikiem czy z końcem liny, ale rozwiążę je w obu układach. Ok, to tutaj Dominik w układzie współrzędnych związanym z końcem liny czy z samym sobą, w układzie nieinercjalnym jest w spoczynku. W takim razie Dominik będzie oczekiwał, że siły na niego działające się równoważą. Eee, no i pierwszą siłą będzie siła ciężkości, tam jak zwykle. A za długa. Do tego na Dominika działa siła bezwładności. No i naciąg musi być równy sumie tych dwóch. Naciąg czy tam naprężenie. Ze strony liny. To jest siła, jaką Dominik ciągnie linę na dół, albo lina Dominika do góry. Suma? Chyba, chyba dosyć. To jest siła naciągu. No i równowaga sił, pierwsza zasada dynamiki, czyli naciąg jest równy sile bezwładności, dodać ciężar. Naciąg to w takim razie masa razy A R i już zrobione. To dosyć intuicyjne jest w układzie nieinercjalnym. W układzie inercjalnym, czyli patrząc na to z zewnątrz, z perspektywy tego układu odniesienia, widzę, że Dominik wykonuje fragment ruchu po okręgu, więc będę oczekiwał istnienia siły dośrodkowej. A to znaczy, że siły działające na Dominika już nie mogą się równoważyć. Ciężar jak był, tak jest. Żeby siły się nie równoważyły, ja muszę zwiększyć naciąg. Czary. Naciąg musi być większy niż ciężar. Jak to by sobie swobodnie wisiało, oczywiście naciąg równy ciężarowi, ale tak będzie większy. No i przez to mamy wypadkową, niezerową, skierowaną w górę. I wypadkowa tych dwóch sił będzie robić za siłę dośrodkową w tym ruchu.
No i mogę sobie zapisać, że ta siła dośrodkowa to naciąg pomniejszony o ciężar. W takim razie naciąg to będzie siła dośrodkowa dodać ciężar. No i siła dośrodkowa to jest masa razy przyspieszenie dośrodkowe. Mam ten sam wzór, ten sam wniosek, ten sam wynik wyjdzie. To jeszcze raz przypominam, rozwiązując to w układzie odniesienia związanym z Dominikiem, widzę, że Dominik spoczywa, bo układ odniesienia, układ współrzędnych jedzie razem z nim. Skoro Dominik spoczywa, czy tam ma stałą prędkość, to siły na niego działające muszą się równoważyć. Narysowałem tak, żeby się równoważyły. Wprowadzam siłę bezwładności, bo zwykle w ruchu po okręgu siłę bezwładności czuć, ona wypierdala na zewnątrz okręgu. Tutaj, obserwując to z zewnątrz, widzę, że Dominik wykonuje fragment ruchu po okręgu. O taki. Więc oczekuję istnienia siły dośrodkowej, bo wiem, że gdyby tutaj była równowaga sił, to Dominik nie wykonywałby ruchu po okręgu, tylko ruch prostoliniowy. Gdy siły się równoważą, ruch jest prostoliniowy, a nie po okręgu. Ale tu mamy ruch po okręgu, więc żądam istnienia siły dośrodkowej. I jedyna opcja, żeby tutaj była jakaś dośrodkowa, to to, że naciąg będzie większy niż ciężar. Trochę to, to dziwne, to wygląda tak, jakby lina wiedziała, że ma zwiększyć swoje naprężenie, żeby bardziej Dominika do góry ciągnąć niż ciężar w dół. Ale tak naprawdę to wynika z tego, że Dominik ma masę, ma tendencję do poruszenia się po linii prostej, czyli Dominik chce jechać tak, ale nie może, bo lina zawadza i to on naciąga linę bardziej. Mniej więcej. Coś takiego.